Jesteśmy dzisiaj na cmentarzu w Morden, w południowym Londynie. Jest to dzisiaj wyjątkowe święto, wyjątkowy dzień. 1 listopada to dzień, kiedy Polacy świętują i modlą się w intencjach tych, którzy odeszli. Przyjechaliśmy tu po to, aby złożyć kwiaty przy grobach weteranów. Jesteśmy przy grobie weterana Feliksa Golińskiego, weterana walk o wolność i niepodległość, który był podczas II wojny światowej tutaj w Londynie w dywizjonie 316-302 stacjonował na Northolt i podczas walk brał udział w nich jako inżynier obsługi naziemnej lotnictwa. Będzie to tylko jeden z grobów. Zamierzamy również złożyć kwiaty i zapalić lampki na innych grobach polskich weteranów, działaczy polonijnych, tych, którzy odeszli od nas już dawno, a o których pamięć nadal staramy się zachować. Szeregowy Horak zmarł w wieku 27 lat we wrześniu 1946, październiku, przepraszam, 46 roku. Gondowicz zmarł w 1947 roku, w czerwcu 30. Cześć jego pamięci. Bombardier Kwestarz, 10. Brygada Kawalerii, zmarł w lipcu 19 1947 roku w wieku 43 lata. Cześć jego pamięci. Szeregowy Mielnik zmarł 14 września 1945 roku w wieku 35 lat. Cześć jego pamięci.
Bombardier Mula. Zmarł 5 maja 1946 roku w wieku 45 lat. Cześć jego pamięci. Feliks Goliński, urodzony 2 maj 1905 roku, zmarł 28 maja 1983 roku. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, weteran wojny o wolność i niepodległość Polski.